Dzisiaj mamy A sześć C osiem. Generalnie jest błąd radaru, mianowicie lasera, błąd wewnętrzny sterownika. Próbowałem go przefleszować, nic to nie pomogło, więc będziemy teraz wymieniać na drugi. Mam coś takiego z jakichś tam aut potestowych, podobno. No, trzeba później to dokoptować, online wszystko zrobić i będzie działać, tak? Bo to już nie pierwszy takowy. Po prostu sobie padł. No, zaczął tam raz zgłosić, no i nie działa wtedy tempomat i innego rodzaju rzeczy, tak? To jest ten radar po lewej stronie tutaj, który się tu mieści. To jest laser, laser, tak? A kod błędu wpiszę, e, wpiszę w opisie, jaki tam był. Ale błąd wewnętrzny sterownika, coś tam dwadzieścia dwa B. Nic się nie dało z tym zrobić.